Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla wagi na rok 2022. Co ten rok przyniesie osobom urodzonym pod znakiem wagi? Waga w 2022. Waga. No zobaczmy. Co dla Was? Nowy rok, nowe karty. Do tego czytania rocznego właśnie używam nowych kart. Dobrze, zobaczmy. Waga. 2022. Styczeń. Paź kielichów. Luty. Szóstka kielichów. Czyli na razie emocji dużo, uczuć, tęsknoty, zakochania. Marzec, królowa monet. Kwiecień, koło fortuny. Maj, dziesiątka monet, pięknie. Czerwiec, siła, pięknie. Lipiec, piątka monet. Sierpień, cesarzowa. Wrzesień, królowa buław. Październik, kochankowie. Listopad, śmierć i grudzień, szóstka mieczy. W tle tych wydarzeń będzie energia siódemki buław. Siódemka buław mówi o asertywności, o wyznaczaniu zdrowych granic, ale także o zaufaniu. Czyli to nie o to chodzi, żeby z góry zakładać, że ktoś nam chce zrobić krzywdę, tylko starać się zaufać, ale to w momencie, kiedy zauważamy, że ktoś chce się za daleko posunąć, wchodzić w naszą przestrzeń, wtrącać się, no tak jak Państwo rozumiecie asertywność, wtedy stawiamy granice. Dobrze, zaczynamy od pazia kielichów. Na początek paź kielichów, szóstka kielichów, tak jak powiedziałam, dużo emocji, dużo uczuć, może zakochanie, bo paź kielichów to jest taka świeża relacja, nowa znajomość, nowa osoba, którą poznajemy, ale tutaj się rodzi jakieś uczucie, to jest taki począteczek, to jest takie pierwsze spotkanie, jakaś pierwsza myśl taka, jakieś poczucie takie, że coś z tą osobą może bliżej nas łączyć. Paziowie to także dzieci, więc jakby w zależności jaka sytuacja Państwa dotyczy, to ta osoba może tutaj pokazywać albo właśnie kogoś do relacji romantycznej, albo właśnie kogoś związanego z Waszą rodziną, na przykład Wasze dzieci. Ale przy tej osobie jest ósemka mieczy i ósemka mieczy mówi, że coś się może zaczyna dziać, ale Wy nie wiecie, co z tym zrobić.
Bo w ósemce mieczy jest taka blokada. Co ja mam z tym zrobić? Przykład, który mi przychodzi pierwszy z brzegu. Załóżmy, że jesteście w relacji, a tutaj nagle poznajecie kogoś, kto poruszył waszym sercem, kto w jakiś sposób no, działa na was i czujecie po prostu ten przyspieszony oddech i to przyspieszone bicie serca, tak? No, tu się pokazuje, że jeszcze w lutym, zobaczymy co dalej będzie, ale jeszcze w lutym to na pewno o tej osobie możecie myśleć. Natomiast te dwie karty oznaczają także dzieci, więc tak jak powiedziałam, ponieważ to jest rozdanie ogólne, więc mogą różne sytuacje Państwa dotyczyć. I teraz tak. Szóstka kielichów, dzieci, rodzina, tęsknota. Więc może być tak, że będziecie tęsknić za tym kimś. Ja powiedziałabym, że będziecie starali się nad tym zapanować. Jesteście znakiem powietrznym, więc lubicie mieć wszystko sprawdzone, przeanalizowane, ale tutaj te emocje mogą Was jeszcze trochę trzymać. Wy będziecie się starali tak je troszeczkę wypłaszczyć te, żeby to nie była taka huśtawka emocjonalna, ale tutaj się może dziać, tak bym powiedziała. Królowa Monet to jest osoba, która jest strażnikiem, strażniczką domowego ogniska. To jest osoba, która pielęgnuje, mebluje, urządza, ustawia, sprząta, opiekuje się wszystkimi, ale to jest także kobieta, która inwestuje, która pracuje, która zarabia, która prowadzi swój biznes, która zarządza tym. I tu mi się pokazuje przy niej trójka buław. Trójka buław to jest przekroczenie jakiegoś progu. To jest pójście krok dalej. Jakiś etap kolejny przed Wami. Być może w tych sprawach dotyczących domu, stricte domu lub w pracy zawodowej, w zajęciu, które Wam przynosi pieniądze, które Wam pozwala się czuć bezpiecznie materialnie. Kolejny miesiąc koło fortuny to jest duża przypadkowość. To znaczy, może się dużo rzeczy dziać różnych. Raz tak, raz tak. Raz na wozie, raz pod wozem. No właśnie, może to iść w takim kierunku, że nie będziecie zbytnio szczęśliwi, bo trójka mieczy to jednak jest rana w sercu. To jest poczucie zranienia, to jest poczucie krzywdy, złamane serce także, więc coś się może takiego zadziać, że się tak niefajnie poczujecie. Natomiast myślę, że jednak jeżeli chodzi o dom, o rodzinę, bo to może różnych spraw dotyczyć, z różnych powodów jest tam przykro, tak? To nie musi dotyczyć relacji. Natomiast przy domu, przy rodzinie raczej tutaj jest stabilnie. Zobaczmy.
Powiedziałabym tak, że może to jest więcej oczekiwań, więcej wyobrażeń, jak jest cudownie, niż naprawdę jest. Dlatego, że siódemka kielichów to są takie nasze wyobrażenia, jakie to jest wszystko piękne, to tylko może być tak opakowane, wiecie, w złotko, w te sreberka. <laughs> Natomiast inne znaczenie tego zestawu kart to jest sytuacja, kiedy możemy bardzo dużo, bo mamy bardzo dużo możliwości. Jeżeli chodzi o na przykład zakup mieszkania, jeżeli chodzi o meblowanie, jeżeli chodzi o sprawy związane z rodziną. Pokazują się nagle różne możliwości i trzeba bardzo mądrze wybrać. To może być bardzo dużo różnych sytuacji. Oczywiście za te kilka miesięcy możemy to zweryfikować, co to mogło w Waszym przypadku znaczyć. Natomiast siódemka kielichów to jest duży wybór i nam się wydaje, że mamy tyle opcji, tyle możliwości, że po prostu świat leży u naszych stóp. Więc tutaj tak powiedziałabym z większą ostrożnością <laughs> do tego podchodzić. Znaczy z ostrożnością to może nie, to nie jest dobre słowo, ale tu chodzi o to, żeby tak naprawdę przebierać, wybierać, bo nie wszystkie oferty są takie same. Jeżeli ktoś na przykład planuje zakup mieszkania albo jakichś mebli do domu, bo to jest związane jednak z domem, z urządzaniem domu, z rodziną, to naprawdę tak przebierajcie, wybierajcie, dlatego że to nie wszystko złoto, co się świeci. Karta siły mówi o pokonywaniu trudności, o pokonywaniu także swoich słabości. O wow. O wow. Król kielichów. Jeżeli macie przy sobie osobę spod znaku raka, skorpiona lub ryb, to powiedziałabym, że tutaj w dobrym kierunku idzie ta relacja. Jeżeli w związku coś się dzieje, niezależnie od tego, z jakiego znaku jest ta osoba, to będzie naprawianie, będzie lepszy czas, przynajmniej tutaj, no na te miesiące się tak pokazuje. Król kielichów jest to osoba dojrzała emocjonalnie, na którą możemy liczyć, osoba, która wie, czego chce, osoba, która jest stała w uczuciach. Przynajmniej na ten czas się pokazuje, że jakby jeżeli były jakieś problemy, jeżeli były jakieś trudności, to tutaj jest to zażegnane i przyszedł czas na to, żeby naprawdę relacja kwitła. Czy to jest relacja romantyczna, czy zawodowa, ale ta osoba wykazuje się jakąś dojrzałością. Przychodzi czas, że ona wie, co należy zrobić. Tak, bo karta siły to jest karta, która mówi o tym, że problemy, trudności, jakieś przeszkody zostały pokonane.
Ale czy na długo, albo może czegoś innego dotyczyć karta piątki monet. Karta piątki monet mówi o stratach. No właśnie, czyli tutaj może tego dotyczyć. Straty i tu się pokazuje dwójka kielichów. Dwójka kielichów to jest relacja, piękna relacja, w której jest oddanie, której jest przyjaźń, wsparcie, wzajemność, a tu się pokazuje strata. Czyli tak jakby były jakieś albo rozstania, albo właśnie myśleliśmy, że ktoś przy nas to jest osoba, na której się nie zawiedziemy, a jednak. Przy tej karcie piątka monet może również mówić o odejściu z pracy czy zwolnieniu z pracy, ponieważ jest strata finansowa także, albo jakaś sytuacja, gdzie straty finansowe są spowodowane przez partnera, czy w naszym związku po prostu, znaczy w waszym wagi. Dalej mamy cesarzową. Cesarzowa to po pierwsze kobieta w ciąży, więc jeżeli ktoś planuje, to się może zadziać, jeżeli nie, no to też się może zadziać, ale cesarzowa to także matka, żona, szefowa, właścicielka, więc tutaj bardzo dużo różnych ról pokazuje się przy cesarzowej. Ale te role mogą być bardzo obciążające, możecie być zmęczeni w tej roli. Cesarzowa to także nowe pomysły, więc coś, co może wymyślicie, będziecie chcieli zrealizować, to będzie bardzo twardy orzech do zgryzienia. Wy się będziecie bardzo starać, bo tu się pokazuje królowa buław, która jest pełna energii, pełna zapału. Ona ma pasję, ona naprawdę chce to zrobić, ale od razu mówię, że wasz pomysł może być bardzo, wymagać bardzo dużej pracy, dużego wysiłku i może was po prostu przygnieść. Może to być za dużo na was, żebyście to na siebie wzięli. Teraz tak, cesarzowa to matka, żona, więc jeżeli na przykład taką rolę planujecie dla siebie albo jesteście w takiej roli, to może być wam ciężko. Przy czym ja widzę, że wy się nie poddajecie, absolutnie nie, bo królowa buław się nie poddaje oczywiście, no ale ona tutaj zrobi naprawdę taki krok do tyłu, to znaczy widzi, że jeżeli czegoś nie może udźwignąć, to trochę coś odpuści, ale chyba nie za dużo. Naprawdę macie taki bardzo mocne postanowienie, że wy to zrealizujecie, ale tak jak powiedziałam, to jest ciężka sprawa. Znaczy ciężka nie znaczy, że to jest nie do pokonania, nie do uniesienia, ale po prostu zmęczenie po tym może być bardzo, bardzo duże. To jest bardzo duże obciążenie. No i teraz mamy znowu dwie karty Wielkich Arkan. Kartę kochanków i kartę śmierci. Teraz tak, kochankowie to romanse, relacje, relacje takie przeznaczeniowe, a przy nich karta śmierci, czyli coś się może zmieniać, coś się może kończyć. Tak sobie myślę, czy tutaj może dotyczyć tego, co wcześniej się pokazało, czyli na przykład małżeństwo, ale jeszcze nie będę przesądzać. Karta kochanków nie tylko mówi o romansie, nie tylko mówi o relacjach, ale mówi także o trudnych decyzjach, o trudnych wyborach. Co mam Co mam zostawić w swoim życiu, a co mam pożegnać? A zobaczmy dokładnie. Rycerz kielichów. Powiedziałabym, że to jednak będzie dotyczyło relacji, związków, romansów, flirtów, bo jest rycerz kielichów, a rycerz kielichów to są rozchwiane emocje. Przy czym te emocje rozchwiane mogą też dotyczyć tego, że nie wiem, co zrobić, tak? I to nie musi wtedy dotyczyć relacji, tylko jakichś innych decyzji, ale ewidentnie huśtawka emocjonalna jak najbardziej się tutaj pokazuje. Coś może zdecydujecie, bo karta śmierci o tym świadczy. To jest wielka zmiana, to jest trudna decyzja, trudna, ale też może być to nie wasza decyzja wcale. Chociaż wygląda na to, że mimo jakiegoś poczucia, albo inaczej, z powodu poczucia jakiejś nielojalności, że ktoś wobec was się zachował nie fair, wy będziecie chcieli coś skończyć, wy będziecie podejmować trudne decyzje, ale bardzo przemyślane i bardzo dojrzałe. Uznacie, że coś takiego nie może mieć miejsca, że ktoś za waszymi plecami, ktoś, kto jest przy was blisko, ktoś, to może być rodzina, to może być przyjaciel, partner, różne tu osoby, że tak nie może być i że wy się na to nie zgadzacie i bardzo świadomą, dojrzałą decyzję podejmujecie o odejściu, o zakończeniu czegoś. Szóstka mieczy o tym mówi, że nie chcecie dłużej cierpieć, chcecie się uleczyć, chcecie się z tego wyzwolić, chcecie się zdystansować, nie chcecie cierpieć, nie chcecie o tym myśleć, nie chcecie mieć w głowie myśli, które was ściągają w dół, które was po prostu rozkładają na łopatki. To jest właśnie to wyznaczanie granic, o których wcześniej wspomniałam. Siódemka buław mówi zaufaj, ale też wyznaczaj zdrowe granice, tak? Czego to dotyczy? Rycerz monet. Osoba spod znaku byk, panna, koziorożec, ale oczywiście niekoniecznie. To, że tutaj jest rycerz monet, nie musi o tym świadczyć. Rycerz monet natomiast mówi o metodyczności jakby postępowania, czyli to jest planowane. Wy wiecie, co macie robić, na spokojnie sobie to przemyślacie, wiecie, dokąd można pozwolić komuś wkroczyć w wasze życie, czy przekroczyć wasze progi, wasze granice, a gdzie już mówicie stop. Rada dla was na ten rok. Król monet. No i teraz zobaczcie, tu jest rycerz monet, że powoli, powoli tak budujecie swoją taką pewność siebie. A król monet buduje nie tylko pewność siebie, ale on po prostu buduje całe zaplecze swoje. On zapełnia swój skarbiec, on, nie wiem, kupuje większy dom albo go wzmacnia, nie wiem, ogradza, on rozbudowuje firmę, inwestuje. Więc jakby tutaj są takie rzeczy, które macie zrobić dla siebie w takim celu, żebyście się czuli bezpiecznie w tej sferze materialnej waszego życia. Coś takiego, co daje wam takie poczucie takiej stabilności, że owszem, być może to mi się nie udało, być może to, ale ja buduję swoją, nie wiem, czy swoją firmę, czy idę do takiej pracy solidnej, czy kupuję właśnie mieszkanie, które daje mi poczucie takiego bezpieczeństwa i na tym się macie skupić w tym roku. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam pięknego roku i serdecznie pozdrawiam.